Witajcie! Czy wiecie, czym tak naprawdę charakteryzuje się krajobraz wielkomiejski? Dziś zabieramy Was w podróż do stolicy naszego kraju, tętniącej życiem, nowoczesnej, ale i historycznej Warszawy. Przygotujcie się na odkrywanie jej unikalnego charakteru. Warszawa, zlokalizowana w centralnej części kraju nad brzegami Wisły, jest największym miastem w Polsce, zamieszkiwanym przez ponad 1 700 000 osób. Pełni funkcję stolicy i jest siedzibą najważniejszych organów władzy państwowej: Sejmu, Senatu i prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Krajobraz wielkomiejski jest przykładem dla innych dużych miast, takich jak Kraków czy Łódź. Charakteryzuje się on specyficznymi elementami zarówno naturalnymi, jak i stworzonymi przez człowieka. Są to przede wszystkim gęsta i wysoka zabudowa, brak terenów rolniczych, bardzo gęsta sieć ulic oraz przebudowana sieć linii komunikacyjnych. Najstarszą częścią jest Stare Miasto, którego zabudowa sięga początków XIII wieku. Ta historyczna część odbudowana po wojnie została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. W jego sercu stoi pomnik Syrenki, będącej także w herbie Warszawy. Tuż obok wzdłuż Wisły rozciągają się plaże, a także rozległe tereny zielone i parki, stanowiące oazy spokoju. Przykładem jest Ogród Saski, jeden z najstarszych publicznych parków w Polsce, oraz Łazienki Królewskie z pięknym pałacem na wodzie. Ciekawostka. Powierzchnia Łazienek Królewskich wynosi około 76 hektarów, w tym 4,9 hektara stanowią wody. Do parku prowadzi aż 10 bram. Na tej powierzchni znajduje się około 40 budynków, z czego 10 o bardzo dużej wartości historycznej i artystycznej. Jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli Warszawy jest Pałac Kultury i Nauki, wysoki na 237 metrów, z którego tarasów można podziwiać panoramę miasta. Dla miłośników nauki i eksperymentów obowiązkowym punktem jest Centrum Nauki Kopernika. Bardzo popularne miejsce, gdzie każdy może poczuć się odkrywcą. O historii miasta przypomina natomiast Muzeum Powstania Warszawskiego, upamiętniające walkę powstańców podczas II wojny światowej.
Ważnym elementem krajobrazu wielkomiejskiego jest rozbudowana infrastruktura. Znajdziemy tu sieć tramwajową i autobusową, a także metro. Najpopularniejszy środek transportu. Warszawskie metro posiada dwie linie, M1 i M2, o łącznej długości około 30 km, z którego korzysta blisko 700 tysięcy pasażerów dziennie. Warto dodać, że choć jego budowę rozpoczęto w 1983 roku, to plany budowy sięgają lat 20. XX wieku, czyniąc go jednym z najpóźniej zbudowanych systemów w Europie. Na uwagę zasługują także obiekty sportowe i rozrywkowe, takie jak Stadion Narodowy, na którym odbywają się wydarzenia sportowe i kulturalne. Sprawdź się, który pałac wzniesiony przez króla Jana III Sobieskiego możemy podziwiać na południowej części Warszawy? A. Pałac Prezydencki, B. Pałac w Wilanowie, C. Pałac na Wodzie. Poprawna odpowiedź to B. Pałac w Wilanowie. Czego symbolem jest syrenka, której pomnik znajduje się na rynku Starego Miasta? A. Godła Polski, B. Herbu Warszawy, C. Herbu Mazowsza. Poprawną odpowiedzią jest B. Herbu Warszawy. Który z wymienionych obiektów jest Centrum Nauki, gdzie każdy może eksperymentować? A. Pałac Kultury i Nauki, B. Muzeum Narodowe, C. Centrum Nauki Kopernika. Poprawną odpowiedzią jest C. Centrum Nauki Kopernika. Zapamiętaj! Warszawa to stolica i największe miasto Polski. W Warszawie występuje krajobraz wielkomiejski. Odznacza się zwartą, wysoką zabudową, gęstą siecią ulic i rozbudowaną siecią linii komunikacyjnych. Do najciekawszych obiektów turystycznych w Warszawie należą Stare Miasto z Zamkiem Królewskim, Centrum Nauki Kopernik, Muzeum Powstania Warszawskiego, Łazienki Królewskie oraz Pałac w Wilanowie. Dziękujemy, że byliście z nami. Koniecznie zasubskrybujcie kanał Klonowiec Geografia i dajcie łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym filmie.